Happy birthday to you. Happy birthday to you.
W piątek w motelu S w Baranowie odbyła się uroczysta gala jubileuszowa z okazji piętnastolecia Radia Sud. Świętowano także dziesiąte urodziny telewizji kablowej Telesud. Punktem kulminacyjnym była prezentacja nowego medium na rynku medialnym, gazety bezpłatnej Kuriera Lokalnego Powiatu Kępińskiego. Podczas uroczystej gali obecni byli niemal wszyscy parlamentarzyści i senatorowie Rzeczpospolitej Polskiej z byłego województwa kaliskiego. Przybyli także włodarze okolicznych miejscowości oraz instytucji i firm. Gala była także okazją do wręczenia pamiątkowych statuetek. Wyróżnienie za współpracę z redakcją otrzymał starosta kępiński Jerzy Trzmiel oraz burmistrz miasta i gminy Kępno Piotr Psikus. Redakcja Radia Sud wyróżniła w tym roku statuetką przyjaciel radia Huberta Nowickiego z Ostrowa Wielkopolskiego, kapitana żeglugi morskiej Marcina Leszka Wiśniewskiego, Tadeusza Doktora z Ostrowa Wielkopolskiego oraz artystów estrady Andrzeja Cierniewskiego i Pawła Kukiza. Ci dwaj ostatni uświetnili także galę swoimi występami.
Wielkie oczy masz dzisiaj zmęczone, na ulicy do rana trwał bal. Wszystkie serca są teraz łączone.
Patrzę na moje miasto, kocham je. Ty jeszcze śnij i wyśnij dla nas te miasto budzi się z naszymi marzeniami.
Dodatkowo na scenie pojawiła się Asia C., Amerykanka polskiego pochodzenia.
This town. Suddenly everything just changed. Something told me I just might stay down in Sugarland. Down.
Specjalnie podziękowano osobom, z którymi redakcja bliżej współpracuje. Są to Marek Michalski, były piłkarz łódzkiego Widzewa, obecnie trener piłkarski Polonii Kępno, Jolanta Kubiak, kierownik Powiatowego Urzędu Pracy w Kępnie, Maciej Grygier, menadżer Kępińskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, Marian Kamiński, właściciel restauracji i hotelu oraz kapitan Powiatowej Straży Pożarnej z Wieruszowa Dariusz Górecki. Podczas gali życzenia dla właściciela i całej załogi Radia Sud złożył prezes P Z P N Michał Listkiewicz, który do białego rana, podobnie jak reszta gości, świętował urodziny Radia Sud i telewizji Telesud.
Po dzisiejszym teleobiektywie zapraszamy na materiał o ludziach, którzy tworzą Kępińskie Radio i Telewizję Sud.
Jej życiowe motto: rzeczy niemożliwe załatwia od
W tragicznym wypadku w Chojęcinie zginął młody mieszkaniec Bralina. Do wypadku doszło w poniedziałek około godziny czternastej na drodze krajowej numer osiem. Dziewiętnastoletni motocyklista wpadł prosto pod Forda Transita i zginął na miejscu. Kierowca Forda nie odniósł poważniejszych obrażeń, ale tuż po wypadku doznał szoku i trafił do kępińskiego szpitala. W tym stanie nie mógł złożyć zeznań. Policja i prokurator starają się ustalić, jak doszło do tragedii.
Kierujący busem dostawczym, pojazdem przebywa w szpitalu. Poda, podano mu środki uspokajające, także w chwili obecnej nie ma możliwości przesłuchać go. Również nasze rozpytania tutaj wśród kierowców, którzy zatrzymali się bezpośrednio po zdarzeniu, nie przyniosły spodziewanych efektów, nikt, nikt nic nie widział. Apelujemy do Państwa, może ktoś z Państwa widział to zdarzenie, prosimy o kontakt z numerem dziewięć dziewięć siedem.
Z pierwszych ustaleń najprawdopodobniej dwudziestodziewięcioletni kierowca Transita nie ustąpił pierwszeństwa podczas manewru skrętu w lewo. Dziewiętnastolatek jadący motorem z impetem uderzył w przód busa. Zginął na miejscu. Jego ciało zaklinowało się pod samochodem. Sekcja zwłok wykaże, czy był trzeźwy. Droga krajowa została zablokowana na kilkadziesiąt minut na obu pasach jezdni. W kilka minut utworzyły się ogromne korki. Dopiero po zakończeniu wstępnych działań policji jeden z pasów został odblokowany i ruch odbywał się wahadłowo. Jarosław Kaczyński gościł w Kępnie. Były premier, obecnie szef partii Prawa i Sprawiedliwości, spotkał się z przedstawicielami samorządów i organizacji z terenu powiatu kępińskiego. Spotkanie odbyło się w poniedziałkowe południe w miejskim ratuszu. Podczas wystąpienia premier podkreślił ważną rolę samorządu w roli rozwoju państwa i wykorzystania środków unijnych.
Uważam, że ich rola w realizacji wielkich planów związanych z środkami europejskimi, żeby przejść już na koniec do spraw praktycznych, jest w tej chwili zbyt słaba.
Samorządy wbrew obiegowych opinii mają duże uprawnienia. Premier poparł to doświadczenie brata, który był prezydentem Warszawy, a dziś Polski.
Mój brat często żartuje. Jak byłem prezydentem Warszawy, to miałem władzę. Jak ja jestem prezydentem Polski, to mam wpływy. Otóż coś w tym jest, proszę Państwa. Coś w tym jest. W samorządach jest naprawdę bardzo dużo władzy. Jeszcze raz odwołam się do tego doświadczenia rodzinnego, bo własnego nie mam, ale brat mówił, że no, dobrze być prezydentem czy burmistrzem, bo to naprawdę można się wykazać, bo to jest takie naprawdę samodzielne stanowisko, gdzie jest dużo, bardzo dużo władzy, bardzo, o bardzo wielu sprawach można zdecydować.
Z sali padło również pytanie o prominentnych działaczy PiSu, którzy coraz śmielej zapowiadają chęć uczestniczenia w kolejnych wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Ja wyznaczyłem, tutaj użyję, chociaż nie lubię tego na ogół zrobić, tego zaimka ja, e, warunki, które musi spełniać ktoś, kto chce kandydować do Parlamentu Europejskiego.
Wśród tych warunków jest dobra znajomość realiów Unii Europejskiej i bardzo biegła znajomość przynajmniej jednego z dwóch oficjalnych języków, no w istocie angielskiego. Podkreślam, bardzo biegła znajomość, a nie taka, że A A.
Była to już druga wizyta Jarosława Kaczyńskiego w Kępnie. Pierwszy raz gościł w sierpniu dwa tysiące pierwszego roku. Wówczas spotkanie odbyło się w domu katolickim przy udziale kilkunastu osób, głównie lokalnych dziennikarzy. Po kilku latach wizyta premiera była już nie lada wydarzeniem w mieście i regionie.
Pytanie dotyczy nie tego, czy dążyć do tego, aby nasz kraj tak właśnie wyglądał.
Przed kępińskim sądem stanęli właściciele nocnego klubu, którzy mieli ułatwiać prostytucję i czerpać zyski z uprawiania nierządu przez pracujące tam kobiety. Oskarżonym grozi do dziesięciu lat więzienia. czterdziestoletnia kobieta i o kilka lat starszy mężczyzna od wielu lat prowadzili nocny klub w miejscowości Słupia w gminie Perzów. Na brak klientów nie narzekali. Lokal znajdował się tuż przy drodze krajowej numer osiem. Według prokuratury w klubie działała agencja towarzyska, a młode kobiety były zmuszane przez właścicieli do prostytucji. Oskarżeni nie przyznają się do winy. Tymczasem zdaniem śledczych kobieta zmuszała do nierządu dwie nieletnie dziewczyny. Jedna miała czternaście, druga piętnaście lat. Właścicielka klubu miała je zastraszać, wywozić do lasu i grozić pobiciem. Wszystko wskazuje, że dziewczęta wiedziały, po co tutaj przyjeżdżają. Dopiero z czasem chciały się wycofać. Wtedy okazało się, że jest to niemożliwe. Wiadomo już, że matkę jednej z nich wprowadzono w błąd co do faktycznego zajęcia córki. Za ułatwianie uprawiania nierządu odpowiadają przed sądem jeszcze dwie inne osoby, współpracownicy dwójki głównych oskarżonych, którzy przywieźli nastolatki do nocnego klubu. Wszystko wskazuje, że proces będzie się ślimaczył. Sąd ma kłopoty z ustaleniem miejsca pobytu świadków i pokrzywdzonych. Kolejną rozprawę wyznaczono na drugiego kwietnia. Już od piątku w powiecie kępińskim ukazuje się bezpłatna gazeta Kurier Lokalny. To nowe dziecko radia i telewizji Sud. Pismo ukazywać będzie się co dwa tygodnie w środę w nakładzie prawie siedmiu tysięcy egzemplarzy. Kurier Lokalny dostarczać będzie aktualnych informacji z życia miasta i regionu. Pojawią się w nim rzetelne komentarze, ciekawa publicystyka, ale także rozrywka. Dużą zaletą jest to, że gazeta jest bezpłatna.
Nasze medium się rozwija. <clears throat> Gazeta bezpłatna Kurier Lokalny Powiatu Kępińskiego to kolejne dziecko ośrodka radiowo-prasowo-telewizyjnego. Pierwszy numer jest już w Państwa zasięgu, w wybranych sklepach, instytucjach, a, a także z rąk naszych kolporterów. Kolejne wydanie dziewiętnastego marca, jest to wydanie świąteczne. Mam nadzieję, że zostaniemy przez Państwa mile odebrani.
Pismo będzie miało swoje stałe pozycje i tak w dziale Wieści Rynkowe dostarczy czytelnikom cennych porad i informacji w zakresie rynku, prawa i ekonomii. W dziale Wieści Rolnicze znajdą się informacje związane z branżą rolniczą. W każdym wydaniu będą rozmowy ze znanymi ludźmi z kręgu biznesu, polityki i kultury. W gazecie znajdzie się coś dla miłośników sportu, dla naszych najmłodszych pociech, ale najważniejsze, sporo tematów z życia mieszkańców powiatu, jak i krajowych wydarzeń. Gazeta ukazywać będzie się co dwa tygodnie w środę w prawie siedmiu tysiącach bezpłatnych egzemplarzy.